Cześć, witajcie. Dzisiaj pogadamy o tym, czym jest albo czym nie jest S E O dokładniej. Mam wrażenie, że wiele osób, które gdzieś się do mnie zgłasza, wiele podmiotów, marek, brandów nie do końca mm, nadal y, idealnie interpretuje to, czym to dokładnie jest, czym nie jest. Y, też gdzieś nawet później, na dalszym etapie współpracy czasem, czasem widzę jakieś wątpliwości po stronie mm, czy to osób, z którymi współpracuję, czy jakichś współpracowników właśnie tych, tych firm. I, i chciałbym właśnie dzisiaj takie wideo nagrać na temat tego. Na początek oczywiście zapraszam do wspierania kanału. Możecie postawić mi wirtualną kawę. Ja będę ogromnie, ogromnie Wam wdzięczny za to. Zapraszam też do subskrypcji, do komentowania i oczywiście też do lajkowania wideo. To mi bardzo pomaga w rozwoju kanału, więc takie minimalne wsparcie od Was też jest bardzo, bardzo mile przeze mnie odbierane. Gdzieś daje mi po prostu satysfakcję. Yy, gdzieś, gdzieś mogę się tym pochwalić, że coś, coś faktycznie jest jakiś odzew z Waszej strony. I dobra. No i tak dzisiaj będzie tak trochę bardziej teoretycznie. Yy, pogadamy so, sobie o tym, czym jest pozycjonowanie. Ja też powiem o ewentualnym rozwoju. Tak jak mówię, idealnie gdybyśmy się spotykali w formie takiej kawki, gdzie byłaby interakcja z Wami, byłoby fajnie dostawać trochę pytań, które ja mógłbym tutaj na czytać Wasze spostrzeżenia, Wasze opinie na dany temat, też y, ewentualnie da, dawać swój feedback na temat tego. Tak jest to docelowo, tak bym chciał, żeby to wyglądało, żebyśmy zbudowali sobie jakąś społeczność, w której będziemy mogli się wymieniać doświadczeniem i sobie pomagać. Także gdzieś to, gdzieś to jest cały czas przede mną. Natomiast wracając do S E O. S E O, czyli w Polsce to właściwie funkcjonują obecnie dwie nazwy, czyli S E O, Search Engine Optimization, albo pozycjonowanie. Właściwie pozycjonowanie stron. Yy, dokładniej. Są to wszelkie działania, które wpływają na to, że nasza strona pojawia się wyżej w wynikach wyszukiwania Google. Przede wszystkim Google. Mogą być to różne wyszukiwarki internetowe, ewentualnie Bing czy, czy jeszcze inne. Natomiast w Polsce my głównie mówimy o wyszukiwarce Google.
I teraz jakie to są działania, które mogą wpływać pozytywnie, żeby budować tą naszą widoczność, co ważne, w wynikach organicznych, a nie w wynikach sponsorowanych, czyli pozycjonowanie stron czy S E O nie dotyczy, może się jakoś wiązać, ale nie dotyczy kampanii płatnych. Czyli to nie są wyniki sponsorowane, to nie są rzeczy, w których płacimy za kliknięcie. Tak, płacimy za pewne rzeczy, które, które są elementami S E O, ale nie płacimy bezpośrednio do Google'a, żeby to zrobić. I teraz jeszcze jedna uwaga, bo część rzeczy, które robimy w ramach S E O, yy, daje też nam wartość poza pozycjami, poza samym wzrostem pozycji w rankingu Google na dane frazy kluczowe. Ponieważ y, może to obejmować też optymalizację samej witryny internetowej, optymalizację techniczną struktury, czytelności, y, dania użytkownikowi większej wartości, utrzymania go na stronie, to jest na przykład linkowanie wewnętrzne, y, także y, optymalizacja czasu ładowania <clears throat> czy wczytywania obrazków, które daje też wartość użytkownikowi poza stricte wartością wzrostu w wynikach czy wzrostu widoczności. I tak samo jest z analityką internetową, którą, która daje nam wartość też poza marketingową, określone kody marketingowe, to daje nam też to podstawę do podejmowania decyzji biznesowych, czy, czy bardziej nam się opłaca promować nasz, nasz serwis na przykład na Facebooku, czy w Google Ads chociażby. I yy, teraz jeszcze wracając do tematu S E O, jakie to są działania? S E O składa się z kilku takich podstawowych filarów. Pierwszym to jest content i sama strona internetowa, czyli o tym się mówi jako mm, on-site, czyli wszelkie elementy związane ze stroną internetową. I tutaj no, takie najbardziej podstawowe to są właśnie treści, ale to może być też właśnie cała część techniczna dotycząca struktury, dotycząca metatagów, dotycząca obrazków, ewentualnie altów i tak dalej, i tak dalej, danych strukturalnych, optymalizacji crawl budget, czy innych ewentualnie jeszcze. Pewnie musielibyśmy się trochę bardziej jeszcze zagłębiać w takie techniczne rzeczy. Linkowanie wewnętrzne oczywiście, odpowiedni dobór anchorów, skąd dokąd linkować, nagłówki, spis treści i tak dalej, i tak dalej. No jakby jest du- dużo rzeczy, które możemy tutaj poruszać. Intencja, wielkość tekstu, stosunek tekstu do, do kodu H T M L i tak dalej, i tak dalej.
I część offsite, czyli offsite, czyli rzeczy zwią- niezwiązane ze stroną internetową. I tu mówimy o budowaniu linków, o link buildingu, yy, czyli pozyskiwaniu linków z różnych, najlepiej zaufanych, o wysokiej jakości, czy ewentualnie z ruchem też, czy na bazie jakichś narzędzi, yy, które oceniają wartościowość, pozyskanie linków z różnych serwisów innych internetowych do nas, na nasze podstrony, do naszego serwisu ogólnie mówiąc, z wykorzystaniem odpowiednich anchorów, tak jak chcemy to zaprojektować. I z tego składa się S E O. S E O więc bezpośrednio nie ma nic wspólnego z kampaniami płatnymi, jest to rzecz niezależna od kampanii. Oczywiście możemy to sobie powiązać, ponieważ pewne dane, które stosujemy na przykład w kampaniach Google Ads, dzięki temu wiemy, jakie frazy będą, jakie frazy przynajmniej możemy oczekiwać, że będą nam konwertować na stronie, a jakie nie, czyli dzięki którym frazom tak naprawdę generujemy sprzedaż naszych usług czy produktów. Więc pewne informacje z Google Ads możemy wyciągnąć i możemy zrobić to dużo szybciej, natomiast S E O z reklamami nie ma nic wspólnego. Wręcz yy, tak naprawdę jedne wyniki kłócą się z drugimi, to znaczy przenikają się nawzajem, ale, yy, ale one siebie nie dotyczą. Pozycja w jednych nie, nie uzależnia pozycji w innych, to znaczy płacąc więcej za kampanię nie uzyskamy wyższych pozycji w wynikach organicznych samych w sobie, bo oczywiście tam na podstronie mogę Wam to zresztą pokazać, zademonstrować, które to są wyniki płatne, a które to są, na przykład wpiszemy sobie frazę hmm, audyt S E O na przykład. Wiem, że tego nie widzicie, ale już, yy, już Wam to pokazuję. Już Wam to pokazuję. A może tym razem hmm, o, już widzicie, tym razem siebie zabiorę całkiem z ekranu, żeby to uprościć, żeby Wam pokazać całość. Tak to wygląda. Wpisałem sobie w wyszukiwarkę audyt S E O. Mam tu wyniki sponsorowane. Mam kolejny wynik sponsorowany, więc to jest wynik działania kampanii Google Ads. Kolejny to już mamy wynik właśnie organiczny. To jest wynik organiczny, to, to i to i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy jeszcze dodatkowy snippet z pytaniami. Tu mamy jeszcze snippet z grafikami. Tu mamy taki wynik też z, z danymi strukturalnymi F A Q i kolejne reklamy jeszcze na koniec, podobne wyszukiwanie. Więc jak widzicie, jak tutaj mamy te wyniki sponsorowane, one różnie mogą się układać w zależności od zapytania. Tu mamy raz, dwa, trzy, sorki, raz, raz. Standardowo zawsze było, było w okolicach dziesięciu. Zobaczmy.
Mhm. Tu wydaje mi się, że też około dziewięciu chyba dokładnie tych wyników jest i tak to, tak to wygląda, więc jeżeli nawet będziemy skłonni płacić więcej za kliknięcie, to i tak nie będzie to miało związku z działaniami S E O, czyli z poprawą pozycji. I tutaj w tych wynikach organicznych jest też gro osób, które nie będzie chciało, nie będzie skłonne klikać właśnie w reklamy płatne. Gdzieś znalazłem takie informacje w badaniu, że, że ponad pięćdziesiąt procent ruchu na stronie mm, pochodzi właśnie z tego ruchu organicznego. Zobaczymy, jak na to wpłynie technologia A I i między innymi Chat G P T czy, czy, czy Bing Chat. Zobaczymy, jak, jak to wpłynie na ewentualne <clears throat> właśnie takie rzeczy, jak to będzie wyglądało. Natomiast musicie pamiętać, że S E O mimo wszystko można oczekiwać, że odpowiada za ponad pięćdziesiąt procent całego ruchu w internecie. To jest przesłanka, która absolutnie stawia S E O wysoko w rankingu działań marketingowych. Nawet jeżeli gdzieś tam nie, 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 nie uzyskaliście efektów, czy to przez krótki czas działania, czy przez, czy przez jakieś działania, które nie były skuteczne, to mimo wszystko polecam Wam jeszcze raz przyjrzeć się tematowi S E O. Pomimo, że nie ukrywam, że jest to, jest to długofalowa rzecz. Tutaj te wyniki najczęściej, poza sytuacjami, które omawiam w wideo, tu Wam podlinkuję, to jest, to jest czasochłonna rzecz i, i o tym właśnie chciałem Wam też powiedzieć, jak to wygląda, czym dokładnie jest to S E O, jak, jakiej pracy wymaga, bo też specjalista S E O jest często też, yy, jest też osobą, która wdraża pewne zmiany na stronie, które wprowadza na przykład zmiany dotyczące właśnie meta title. Tu widzicie przykładowy meta title, description, czyli to też jest rzecz, która warunkuje klikalność, czyli C T R, czyli na przykład czy użytkownik kliknie w tak krótki opis, czy zdecyduje się właśnie na długi. Pewne rzeczy są pogrubione, te frazy kluczowe, których używamy w tytule i to też wpływa w jakiś sposób na klikalność. Czy chcemy dawać takie właśnie faki, czy nie? To jest rzecz, która, która jak widzicie nie powoduje przejścia na naszą stronę internetową, ale jednak zwiększa świadomość naszej marki w oczach klienta. To są jakieś decyzje do podjęcia. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam wyjaśniłem termin S E O, czym jest, czym jest pozycjonowanie stron. Mam nadzieję, że to się trochę rozjaśniło, co za tym stoi dokładnie, to nie jest do końca jakaś czarna magia, to są faktyczne działania specjalistów i też śledzenie zmian w algorytmów, testowanie po to, żeby osiągać najlepsze możliwe pozycje, najlepsze rezultaty w, w określonym budżecie i żeby odpowiadać właśnie waszym celom czy celom klientów. Po to się to robi, to, to stoi za tym realna praca i realny czas i mam nadzieję, że Wam to troszkę bardziej rozjaśniłem. Mam nadzieję, że nie będziecie rezygnować z S E O, bo moim zdaniem warto, ale trzeba troszkę czasu jednak poświęcić na to i zaplanować to gdzieś w swoim, swoich cash flow taki wydatek. Dziękuję za dzisiaj, dzięki za czas. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do wspierania, zapraszam do komentowania, zadawania pytań, lajkowania i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia.